Jest taki model w gamie Kia, który plasuje się między Stonikiem a Sportage. Jest bardzo lubianym, kompaktowym crossoverem przez polskich kierowców i właśnie przeszedł kurację odmładzającą. Nazywa się oczywiście XCeed. Poznajcie poliftową wersję nieco bliżej. Niewątpliwie XCeed już odniósł sukces. Świadczą o tym liczby. Do tej pory Kia w Europie sprzedała ponad 120 tysięcy egzemplarzy tego modelu. Teraz przyszedł czas na facelifting. Można powiedzieć, że Kia postanowiła ulepszyć coś, co już było bardzo dobre. Kompaktowy crossover podczas kuracji odmładzającej otrzymał szereg ulepszeń, w tym odważniejszą stylistykę, dopracowane wnętrze i po raz pierwszy wersję wyposażenia GT Line. Flagowym kolorem stała się piękna zieleń, która zastąpiła piękne złoto. Zresztą kolorów do wyboru jest aż 12. Co zmieniło się w stylistyce? XCeed otrzymał nowe reflektory LED, przestylizowaną osłonę chłodnicy i przedni zderzak oraz wlot powietrza. Z tyłu rewelacyjnie prezentuje się grafika nowych sześciokątnych lamp LED, a także dyfuzor w kolorze nadwozia. Trzeba przyznać, że auto genialnie wygląda w topowej konfiguracji GT Line. W ofercie silnikowej znajdują się trzy pozycje: 160-konna benzyna z sześciobiegowym manualem bądź z siedmiobiegowym dwusprzęgłowym automatem, a także 141-konna hybryda typu plug-in. Hybryda została wyposażona w akumulator o pojemności niespełna 9 kWh, która pozwala na przejechanie wyłącznie na prądzie ponad 50 km. Przyjemne wnętrze zostało delikatnie zmodernizowane. Pojawiły się m.in. lepiej trzymające boki fotele, kierownica z nowym ukształtowaniem wieńca, cyfrowy zestaw wskaźników o przekątnej 12,3 cala czy ekran multimedialny o przekątnej ponad 10 cali. Cennik Kia XCeed w bazowej wersji M startuje od kwoty 104 500 zł.